Witam na dzisiejszej uroczystości upamiętniającej ofiary wprowadzenia stanu wojennego w Polsce dokładnie czterdzieści lat temu. A teraz bardzo proszę o odegranie hymnu państwowego.
Szanowni zebrani, trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przypada czterdziesta rocznica wprowadzenia w Polsce stanu wojennego. Ogłoszony niezgodnie z konstytucją stan nadzwyczajny zaowocował internowaniem wielu działaczy opozycji. Co najmniej kilkadziesiąt osób straciło życie. Tysiące kolejnych działaczy Solidarności było zastraszanych, szykanowanych, zwalnianych z pracy, inwigilowanych i zmuszonych do emigracji. Represje dotknęły również rodziny członków zdelegalizowanego związku. W reakcji na wprowadzenie stanu wojennego Solidarność podjęła liczne akcje protestacyjne i strajkowe, które, które były brutalnie pacyfikowane. Nieopodal stąd, w Głogowskiej Hucie, podjęto strajk okupacyjny w obronie inter-, internowanych działaczy Solidarności. Strajk ten był szczególnym aktem odwagi z racji tego, że miał miejsce w zakładzie, który został zmilitaryzowany. Organizatorzy i uczestnicy, uczestnicy wydarzeń ponieśli dotkliwe kary. Za udział w strajkach i protestach w całej Polsce cztery tysiące osób usłyszało zarzuty prokuratorskie i zostało skazanych zwykle na kary więzienia. W czasie trwania stanu wojennego zostało internowanych przeszło dziesięć tysięcy osób w czterdziestu dziewięciu ośrodkach internowania na terenie całego kraju, w tym w tym mieszczącym się w Głogowie. Represjonowani byli głównie czołowi działacze Solidarności, doradcy związku i związani z nimi intelektualiści oraz działacze opozycji demokratycznej. Podkreślić należy, że internowani byli osadzeni bez żadnego wyroku i na czas nieokreślony. Dokładna liczba ofiar śmiertelnych stanu wojennego do dziś nie jest znana. Szacuje się, że życie w tym czasie straciło około czterdziestu osób. Stan wojenny trwał pięćset osiemdziesiąt sześć dni. Został zawieszony trzydziestego pierwszego grudnia osiemdziesiątego drugiego roku, a zniesiono go dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. I chociaż wówczas, czterdzieści lat temu, brutalnie stłumiono wolnościowe dążenia narodu polskiego, to stan wojenny stał się cezurą, od czasu której system władzy w Polsce chylił się już tylko ku upadkowi. Zebraliśmy się dziś zgodnie z wieloletnią tradycją, żeby uczcić pamięć o ofiarach i represjonowanych, a także ich rodzinach, ale powiedzieć też, że ich ofiara, ich poświęcenie nie były nadaremne, że to dzięki ich walce, nieugiętej postawie mogło dojść do przemian politycznych roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Jest dziś wraz z nami jeden z uczestników tamtych wydarzeń, Głogowianin, aktywny działacz pierwszej Solidarności. Zatrzymany trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku, przetrzymywany w areszcie śledczym we Wrocławiu, a następnie internowany w ośrodku w Gro-, w Grodkowie. Po zol-, po zwolnieniu z internowania działacz opozycji demokratycznej. Proszę o zapa-, o zabranie głosu przez pana Romualda Halickiego.
Dziękuję ślicznie za takie liczne przybycie. Powiem tak szczerze, ja tutaj akurat nie byłem internowany, bo byłem we Wrocławiu, tak jak Radek wspomniał, zatrzymywany trzynastego grudnia na Mazowieckiej we Wrocławiu, przewieziony do komendy we Wrocławiu, a dwudziestego czwartego grudnia, perfidna data, to była, wywieziono nas do Grodkowa. Część do Grodkowa, część do Nysy. W Grodkowie byłem siedem miesięcy, siedem, siedem dni dokładnie. Zostałem zwolniony, pomimo tego, że namawiano mnie na podpisanie lojalki tak zwanej, nie zgodziłem się, nie wyraziłem zgody na to. Zresztą powiem Państwu szczerze, trzydziestego pierwszego grudnia była bardzo duża zadyma w Grodkowie. Także nawet zomowcy przyjechali specjalnie, odwołali i odwołali komendanta tamtego, prawda? To tyle na, na dzisiaj. Życzę wszystkim dobrego, spokojnego dnia, spokojnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu panią Ewę Drozd.
Szanowni Państwo, drodzy koledzy, koleżanki, kiedy kolejny rok stoję pod murami zakładu karnego, to myślę, że każdy z nas ma tą świadomość, że wolność i demokracja nie jest stanem, a jest czynem. Co prawda ja nie byłam za murami tego zakładu, ja wówczas byłam maturzystką, przepełnioną nadziejami o wolnym kraju, o demokracji i pamiętam, jak po euforii Solidarności, po entuzjazmie i po nadziei na, na normalność, tak, przyszedł, przyszła ta długa, mroźna noc stanu wojennego i ta gorzka świadomość, że takie wartości jak uczciwość, jak, jak lojalność, no stały się dla wielu, miały inne znaczenie. Właśnie w tamtym czasie przestały mieć to same znaczenie. Ja miałam tą przyjemność, że na mojej drodze, wówczas młodej dziewczyny, stanęli ci ludzie, którzy walczyli o tą wolność, demokrację, uczciwość, ci ludzie, którzy mieli tą świadomość, że ta wolno, o tą wolność trzeba walczyć bez względu na cenę, jaką musieli ponieść. Pamiętam te spotkania na Alei Wolności z działaczami Solidarności, ale chcę Państwu powiedzieć, że największy wpływ na moje postrzeganie wolności, demokracji I uczciwości miał Andrzej Kosmalski. Tato Radka Kosmalskiego przez wiele lat kształtował moją postawę i walkę o to, aby te ideały i wartości przyświecały nam wszystkim. I dzisiaj, kiedy stoimy pod murami tego zakładu karnego, pod tablicą, która no, wisi tutaj z inicjatywy Andrzeja, to chciałabym Wam powiedzieć, że w takie dni jak dzisiaj to e, oprócz pamięci o tych ofiarach, a było ich sporo, ja też miałam okazję poznać wielu wspaniałych ludzi, warto pamiętać, że wolność nie jest dana raz na zawsze i warto pamiętać, że mury, które budujemy, jak runą, to pociągną za sobą kolejne ofiary. Życzę, aby tych murów nie było, aby ta wolność, demokracja była świętem dla nas każdego. Dziękuję.
Pana prezydenta miasta, pana Rafała Rokasiewicza. Zapraszam członków zarządu powiatu głogowskiego wraz z radnymi. Zapraszam. A teraz proszę Państwa o upamiętnienie ofiar minutą ciszy.